Dzień dobry, dzieci! Dzisiaj wiersz Michała Brysia Nasza mama jest piratem. Nasza mama jest piratem. Tak myślimy o niej z bratem, gdy po morzu naszych snów żeglujemy z mamą znów. Na ramieniu mamy ptak. To papuga? Popatrz, tak! I w dodatku pali fajkę, w kłębach dymu czyta bajkę. Mama patrzy przez lunetę. Ma kapelusz jak muszkieter. O, na horyzoncie statek, krzyczy najdzielniejsza z matek. Cała naprzód, wietrze wiej, dziś poszczęści się, że hej! Bo w ładowni ciastka, lody, na resorach samochody. No, chłopaki, jazda z koi, chyba żaden się nie boi. Trzeba dzielnym być piratem, a nie chować się za bratem. Hej, na horyzoncie szkoła. Wstawać prędko, mama woła. Ach, jak przecież było miło, a więc to się nam przyśniło? Do zobaczenia, pa, pa!